Witam serdecznie w kolejnym wydaniu Porad Debetu. Ja nazywam się Agata Kalyta i jestem księgową. Z przyjemnością pragniemy rozpocząć omówienie istotnego aspektu, jakim są ulgi podatkowe. Okres przygotowywań zeznań rocznych to czas, w którym precyzyjne zrozumienie dostępnych ulg może przynieść bardzo istotne korzyści finansowe dla państwa. Pierwszą ulgą, którą chciałabym omówić, jest ulga na dzieci, która jest przeznaczona dla rodziców, opiekunów prawnych lub osób, które pełnią funkcję rodziny zastępczej. Ulga ta dotyczy dochodów opodatkowanych tylko i wyłącznie skalą podatkową. Jeśli wychowują Państwo jedno dziecko, dochody nie mogą przekroczyć kwoty stu dwunastu tysięcy złotych w przypadku, gdy pozostajecie przez cały rok w związku małżeńskim, stu dwunastu tysięcy złotych w przypadku, jeśli samotnie wychowujecie dziecko lub pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych w przypadku, jeśli nie pozostawaliście w związku małżeńskim. Ulga przysługuje bez względu na wysokość dochodów, jeśli sprawowaliście władzę rodzicielską w stosunku do dwójki lub więcej dzieci. Na pierwsze i drugie dziecko ulga wynosi tysiąc sto dwanaście złotych i cztery grosze. Natomiast jeśli jesteś właścicielem lub współwłaścicielem domu jednorodzinnego, to możesz skorzystać z tak zwanej ulgi termomodernizacyjnej. Wydatki na ulgę odliczysz, jeśli są wymienione w załączniku Ministra Inwestycji i Rozwoju, dotyczą przedsięwzięcia termomodernizacyjnego, które zostało zakończone w okresie trzech kolejnych lat oraz nie zostało sfinansowane przez żadną instytucję. Ulgę odliczycie, jeśli rozliczacie się według skali podatkowej, podatku liniowego lub ryczałtu ewidencjonowanego. Kwota odliczenia nie może przekroczyć pięćdziesięciu trzech tysięcy złotych w odniesieniu do wszystkich realizowanych przedsięwzięć termomodernizacyjnych. Wydatki na termomodernizację można odliczyć w kolejnych latach, jednak nie dłużej niż sześć lat. Ostatnią ulgę, którą pragnę Państwu przedstawić, jest ulga na internet, która jest przeznaczona dla osób, które poniosły wydatki na użytkowanie sieci internet i rozliczały się według skali podatkowej lub ryczałtu ewidencjonowanego. Z ulgi mogą skorzystać wyłącznie osoby odliczające ją po raz pierwszy bądź osoby odliczające ją w dwóch następujących po sobie latach podatkowych. Maksymalne odliczenie za rok podatkowy nie może przekroczyć siedmiuset sześćdziesięciu złotych. Limit nie przechodzi na następny rok, co oznacza, że wydatek poniesiony w danym roku i nieodliczony z powodu braku tego dochodu nie może być odliczony w roku następnym. Reszta ulg zostanie omówiona w kolejnym wydaniu Porad Debetu. Bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie.